Witajcie w kolejnym odcinku Międzymieścia. Tu Artur Celiński.
I Michał Sęk.
A zaraz widzowie powiedzą, czekaj, będziecie mówić o parkowaniu, to jest taki temat oklepany, gdzie to jest w ogóle byle jakość, no bo przecież wszyscy parkujemy i to, że sam powiedziałeś, te parkingi są w centrach wielu miast, to może one są po prostu potrzebne.
W ubiegłym tygodniu zabraliśmy Was do mojego parku. Nazwaliśmy ten materiał Parkiem Spełnionych Obietnic, bo rzeczywiście park miał być inny, jest inny, no i zastanawiamy się, co z tym fantem można zrobić.
Zastanawiamy się wspólnie z wami, dlatego zapytaliśmy się was, czym najbardziej bylibyście zainteresowani, jeżeli chodzi o ten temat. Czy zapytać się Urzędu Miasta, czy zapytać się prawnika, co z tym dalej, czy zapytać się dewelopera.
Podpowiedzieliście nam, że interesują Was zarówno perspektywa dewelopera, jak i perspektywa władz miasta, dlatego pytania już wysłaliśmy, prawdopodobnie przyjdą do nas w ciągu kilku najbliższych dni. O efektach poinformujemy Was albo w kolejnych odcinkach, albo na naszym profilu facebookowym Międzymieście.
Sprawa jest rozwojowa i bardzo ciekawa. Tymczasem, a propos niespełnionych obietnic, pełnomocnik miasta Warszawy do spraw rowerowych opublikował mapę. Mapę gdzie dróg dla rowerów, które się w Warszawie rozwijają. Tymczasem wcale się tak równo nie rozwijają.
Nasz kolega Kuba zwrócił uwagę, że o ile docenia ilość inwestycji, rozwój tej sieci rowerowej, dróg rowerowych w całym mieście, to takie dzielnice jak Białołęka czy Wawer wydają się być białymi plamami na tej mapie.
Tak, są to białe plamy i ścieżki rowerowe nie, nie łączą się tam w żadną spójną całość. Nie da się wsią- wsiąść tam na rower i dojechać do centrum Warszawy, ba, nie da się wsiąść tam na rower i bezpiecznie dojechać na przykład do stacji kolejowej, żeby zostawić tam rower i dojechać do centrum Warszawy koleją.
Dla tych osób, które nas, które nie znają dobrze Warszawy i nie wiedzą, jakby nas nie znają na przykład natury Białołęki, to tylko spieszymy donieść z tym, że Białołęka jest jedną z najbardziej dynamicznie rozwijających się dzielnic w Warszawie. Powstało tam mnóstwo nowych jakby mieszkań, szczególnie tych z niższej półki cenowej. Dzięki temu były one bardziej dostępne dla rodzin z dzieciakami. W związku z tym mamy tam dzielnicę zamieszkałą przez dużą liczbę młodych ludzi, którzy mogliby korzystać z rowerów, ale niekoniecznie się mogą na nie zdecydować, ponieważ nie ma tam wygodnych, bezpiecznych dróg rowerowych.
Zabudowa rozproszona charakteryzuje się tym, że żeby dojechać do najbliższego sklepu, warto wsiąść na rower, bo pieszo może być daleko, ale jeżeli rowerem ciężko jest dojechać, to, to mieszkańcy wybierają samochód.
Tym bardziej, że istniejące drogi niekoniecznie są przystosowane do takiego ruchu wspólnego, gdzie na przykład nie potrzeba byłoby oddzielnych dróg rowerowych, wystarczyłoby, że wszyscy czujemy się bezpiecznie. Tak to niestety nie wygląda. Oczywiście nasz kolega podpytał pełnomocnika prezydenta miasta stołecznego Warszawy do spraw rowerów, co w ogóle o tym wszystkim myśleć. No to pełnomocnik odpowiedział, no ale zobacz, inwestycji mnóstwo jest i największa na przykład inwestycja na ulicy Puławskiej.
Co oczywiście nie rozwiązuje problemu.
Problemu to nie rozwiązuje, ponieważ dialog mieszkańca, w tym przypadku takiego osiedla, z władzą jest dosyć typowy. Z jednej strony, z punktu widzenia użytkownika, drogi dla rowerów nie łączą się w żadną spójną sieć i ciężko jest korzystać bezpiecznie z roweru, a z drugiej strony władze miasta odpowiadają: halo, ale my przecież mnóstwo inwestujemy i mnóstwo tych dróg oddaliśmy. I ten konflikt tylko narasta.
Ale miasto, władze miasta mają rację, znaczy dużo pieniędzy się inwestuje, te drogi się rozwijają, no to trzeba poczekać pewnie kilka lat. Ale też e, wszyscy pewnie znacie taki moment, w którym jedziecie ścieżką rowerową, która nagle kończy się bez żadnego ostrzeżenia i tak naprawdę zgodnie z prawem nie macie żadnej innej opcji niż wsiąść z roweru i go dalej prowadzić. Ciekawe, co by było, gdyby tak się drogi dla samochodów kończyły w pewnym momencie, znak koniec jezdni, wysiądź z samochodu, zaparkuj go i dalej idź pieszo. Ciekawe, jak szybko zostałyby naprawione um, takie brakujące odcinki dróg.
Tego nie wiemy, ale jesteśmy pewni, że na końcu takiej drogi byłoby miejsce do zaparkowania, tak jak jest w Słupsku przed samym ratuszem.
I właśnie do Słupska Was dzisiaj zabieramy, żeby porozmawiać o bardzo skomplikowanym problemie lokalizacji parkingów w centralnych częściach miasta.
No jesteśmy. Znowu jest zimno. Jesteśmy teraz w Warszawie, w centrum miasta, na parkingu pod Pałacem Kultury. Ale nie będziemy mówić o tym miejscu, bo chcemy Was przenieść myślami do zupełnie innej przestrzeni, też parkingowej, bo myślimy, że to jest spory problem. Ale o szczegółach powie Wam Michał. Michał, gdzie my jedziemy dzisiaj?
Zabieramy Was dzisiaj do Słupska, gdzie przed ratuszem, w centrum miasta, na, par- na Placu Zwycięstwa znajduje się podobny parking do tego. Też pełni funkcję centralnego parkingu miasta, tak jak warszawski parking na placu Defilad, tak jak wiele placów przeznaczonych na parkingi w centrach miast, wielu, wielu polskich centrach miast.
I co, będziemy mówić o tym, jak samochód nas dzieli, czy nas samochód nas łączy?
Tutaj akurat samochód nas dzieli pandemicznie też i zachowujemy dystans do siebie, ale zachowujemy dzięki samochodowi dystans do wielu rzeczy i także do zdrowego rozsądku.
A zaraz widzowie powiedzą, czekaj, będziecie mówić o parkowaniu, to jest taki temat oklepany, gdzie to jest w ogóle byle jakość? No bo przecież wszyscy parkujemy i to, że sam powiedziałeś, te parkingi są w centrach wielu miast, to może one są po prostu potrzebne.
Być może są, są potrzebne, tylko zastanówmy się, czy są potrzebne rzeczywiście w centrum miasta, w najbardziej reprezentacyjnym miejscu, z którego korzystać może bardzo dużo ludzi, które można wykorzystać na bardzo wiele sposobów. Są to...
No dobrze, no to powiedz mi, dlaczego ten parking w Słupsku przed ratuszem jest złym pomysłem?
Jest pomysłem po pierwsze dlatego, że zajmuje przestrzeń, która jest najbardziej wartościowa, bo, cen, bo działki w centrum miasta są najbardziej cenne i przeznaczanie ich na miejsca postojowe jest po prostu nieopłacalne i to dużo kosztuje. Po drugie, z tej przestrzeni mo- może korzystać bardzo dużo osób. Jeżeli ona jest zajęta samochodami, to nie można tam postawić ławki, nie można zrobić tam placu zabaw, nie można tam zrobić infrastruktury zielonej, czyli jakiegoś parku, nie można tam e, e, przeznaczyć tej przestrzeni na miejsca dla przedsiębiorców w postaci ogródków kawiarnianych czy ogródków piwnych. Ta przestrzeń jest ograniczona i nigdzie, inny nie, i nigdzie indziej się jej nie znajdzie. Dlatego w centrum miasta miejsc postojowych powinno być jak najmniej.
Ale przecież to też nie jest nowa sprawa, bo wielokrotnie byliśmy w Słupsku, śledziliśmy też tą de- debatę, którą oni mieli o tym parkingu. Było wiele pomysłów na to, jak to zmienić, ale mieszkańcy chyba zdecydowali w końcu, że nie chcą z tym nic robić. To jeszcze raz zapytam, czemu my się czepiamy tego biednego parkingu?
Czepiamy się parkingu dlatego, że to jest droga, która prowadzi nas donikąd. Znaczy jest, podążamy tunelem, na końcu którego jest światło, i tylko że to może być nadjeżdżający pociąg. W przypadku Słupska tym pociągiem e, będzie suburbanizacja i coraz większa liczba mieszkańców mieszkających na obrzeżach samego Słupska oraz w gminach ościennych. Już teraz w Słupsku buduje się osiedle Zachód na obrzeżach, które będzie liczyć nawet do trzydziestu tysięcy mieszkańców. To jest jedna trzecia mieszkańców całego Słupska. Ja dokonałem szybkiej kalkulacji. Czyli jeżeli wszyscy z tych mieszkańców będą podróżować do, do centrum miasta, do centrum Słupska samochodem, a będą korzystać z miasta i będą potrzebowali, e, będą potrzebowali przemieszczać się do centrum miasta, to takich parkingów jak ten pod ratuszem Słupskich powinno być jeszcze piętnaście, żeby zmieścić samą tylko powierzchnię, które te samochody będą e, zajmować.
Czyli mówisz piętnaście parkingów, a my namawiamy do tego, żeby zlikwidować ten jeden, który już istnieje, bo czy, czyżby to był też taki, taki problem, który nie tylko kwestia parking zajmujący przestrzeń, ale też parking, który zajmuje nam w głowach nasze myśli o tym, jak przyszłość miasta powinna wyglądać.
Tak. E, także dlatego, że myśląc o parkingu, myślimy tylko o samochodzie, myślimy tylko o miejscu do, do zaparkowania. A problemem tutaj nie jest samochód, problemem jest tutaj mobilność, czy też wyzwaniem. Mamy jako mieszkańcy miasta potrzebę mobilności. Potrzebujemy, korzystając z miejsc, z miasta, przemieszczać się z punktu A do B. Potrzebujemy, potrzebujemy do miasta dojechać, potrzebujemy w nim coś załatwić. I możemy zrobić to na różne samochody, sposoby. Możemy pojechać tam samochodem, możemy pojechać tam autobusem czy innym środkiem e, transportu publicznego, możemy przejść się, możemy pojechać rowerem. I teraz jeżeli większość z nas wybiera samochód, to automatycznie wszystkie pozostałe sposoby przemieszczania się po mieście są utrudnione i dużo mniej atrakcyjne, bo ten autobus stoi w korku, jeżeli odjeżdża, jeżeli mało ludzi korzysta z transportu publicznego, to ten miasto utrzymywanie tego transportu publicznego przestaje się opłacać.
No.
Wreszcie, jeżeli miasto jest za-, zapakowane samochodami, To ja nawet nie chcę chodzić po tym mieście, bo wszyscy wiemy, jak uciążliwe jest poruszanie się po mieście pieszo, jeżeli mamy omijać samochody.
Ale Michał, poruszanie się samochodem jest bardzo wygodne. Dlaczego chcesz, żeby ludzie wyrzekli się swojej wygody?
No, samochod- przemieszczanie się samochodem po mieście jest bardzo wygodne dopóty, dopóki e, mniejszość osób przemieszcza się samochodem. Jeżeli większość osób zaczyna się przemieszczać samochodem, to przestaje być wygodne, ponieważ zaczynam stać w korku, ponieważ e, zaczynam wdychać spaliny w tym korku, ponieważ wszyscy pozostali, e, będący na zewnątrz samochodu, też wdychają te spaliny, ponieważ spada e, bezpieczeństwo e, na drogach i ponieważ
No ale to co za problem? Wtedy mówisz, wybudujcie tam kolejny parking i masz jakiś spokój na kilka lat. Mi bardziej chodzi o to, że wiesz, że to, co mówisz, wymaga bardzo światłych umysłów wśród włodarzy miasta. W Słupsku takie światłe umysły przecież są. Dla przypomnienia, tak? I Robert Biedroń był, przez, był prezydentem Słupska, zainicjował taką sieć miast progresywnych. Jego wiceprezydentka jest obecnie prezydentką miasta. Chcę powiedzieć, że tutaj władze miasta nie rozumieją wyzwania, przed którymi stoją.
No i trzeba wprost powiedzieć, że nie ma zgody wśród Rady Miejskiej na to, żeby ten parking nie był parkingiem.
Mhm.
Robiliśmy takie próby, żeby część tego parkingu i staramy się przynajmniej w wakacje wracać do tego, żeby ta, ta, ten parking zmieniał swoje funkcje, ale no, u nas jednak problemem największym jest budowanie wiedzy, świadomości, jak to wszystko oddziałowuje. Na pewno ten parking nam też troszkę jednak zaspokaja w centrum miejsce, on pewnie nie powinien być tu po prostu, ale nam zaspokaja trochę to, że ludzie mogą tu zostawić samochód i po mieście chodzić.
Mhm.
władze miasta może nawet rozumieją to wyzwanie, tylko to jest klasyczny problem, którego rozwiązywanie trzeba rozpocząć już teraz, a efekty będą bardzo odłożone w czasie. I to wymaga dużych umiejętności komunikacji z mieszkańcami, wprowadzania takich zmian etapami i krok po kroku, żeby uzyskać ich akceptację, ponieważ mieszkańcy nie mają takiego i nie muszą mieć takiego horyzontu na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat w przód. Władze miasta powinny myśleć takim horyzontem, a nie, a nie działać jedynie reaktywnie wobec mieszkańców.
No, ale skoro władze Słupska myślą w ten sposób, możemy tak założyć, powiedzmy, tak? Zgadza się ze mną, że myślą progresywnie?
No właśnie, uważam, nie wiem, czy myślą progresywnie, czy nie myślą progresywnie. Mam wrażenie, że mówią o tym, że miejsca parkingowe w środku miasta trzeba likwidować, a z drugiej strony szukają tylko wymówki, żeby tego nie robić. Nie jestem przekonany do tego, że władze miasta w Słupsku są rzeczywiście przekonane do tego.
Ale pamiętasz, co nam powiedziała pani wiceprezydent Słupska podczas debaty o suburbanizacji, byliśmy razem kilka miesięcy temu.
Mhm.
Ona mówiła, że oni by chcieli to zrobić, ale mieszkańcy są roszczeniowi. I to są roszczeniowi obecnie, bo kiedyś tak nie było.
No, ja się, ja się mieszkańcom nie dziwię. Sam też bym był roszczeniowy, gdybym, gdyby mi likwidowano y, sposób dojazdu do miasta łatwy, jednocześnie nie, nie rozwijając alternatywy, bo ta sama pani wiceprezydent mówiła o tym, że z transportu publicznego korzystają głównie e, seniorzy oraz młodzież w wieku, w wieku szkolnym, tak? To znaczy, że ten transport publiczny dla osób, które mogą jeździć samochodem, nie jest zupełnie atrakcyjny i wybierają, wybierają samochód. Więc z drugiej strony wójt gminy Kobylnica e, mówił też o tym, że, z, że kursy autobusowe są tylko poranne i wieczorne, żeby dojechać do, do pracy i z pracy.
Do pracy i z pracy.
Dokładnie tak. A główną zaletą samochodu jest to, że mniej więcej jest swoboda, że mogę wsiąść w samochód i mogę do, dojechać do miasta czy do dowolnego punktu wtedy mniej więcej, kiedy chcę. Jeżeli nie mam taki, jeżeli alternatywa nie jest równie atrakcyjna, znaczy jeżeli transport publiczny nie chodzi regularnie i nie chodzi przez cały dzień, to nie jest dla mnie atrakcyjny, bo muszę czekać na autobus pięć godzin na przykład.
Mhm. Czyli generalnie tak, żeby rozwiązać problem słupskiego parkingu, to być może nie warto apelować o, o likwidację tego parkingu, ale zbudowę sensownej alternatywy do mobilności mieszkańców.
Tak, należy zbudować alternatywy dla mobilności mieszkańców i to nie tylko Słupska, ale także tych mieszkańców wokół Słupska z miasta często korzystających, to po pierwsze, a po drugie należy to koordynować także z, czyli trzeba to koordynować z gminami ościennymi, ale także należy to koordynować z innymi politykami sektorowymi miasta, czyli takimi jak polityka przestrzenna.
I już tutaj widzę mnóstwo takich różnych wymówek, które mówią, chcielibyśmy, ale nie możemy, bo przepisy, bo popyt, bo podaż, bo teraz to jest tak, a to co będzie w przyszłości. Nie oszukujmy się, w Polsce myślimy głównie o teraźniejszości i ewentualnie przeszłości. Przyszłość, tak jak ta pandemia, no raczej nas zaskakuje niż, niż do niej podchodzimy. No ale właśnie o tym trochę też jest nasze międzymieście. Nie tylko o byle jakości, ale także o tym stanie zawieszenia pomiędzy miastem, w którym chcemy żyć, a w którym przyszło nam żyć. I ten parking w Słupsku tłumaczy, dlaczego tak jest.
To był Słupski Plac Zwycięstwa, ale w sumie ta nazwa jest bardzo myląca, bo to nie jest plac, a parking i nie zwycięstwa, a porażki. Niechybnej porażki, która w dłuższej perspektywie czasowej musi dotknąć politykę mobilności tego miasta.
Czas na pytanie do Was. Na czym powinniśmy się skoncentrować? Na samym parkingu, na polityce mobilności miasta, czy na współpracy miasta Słupsk z gminami ościennymi, takimi jak na przykład gmina Kobylnica?
Pod tym wideo zamieścimy link do ankiety. Jeżeli macie ochotę, pomóżcie nam wybrać właściwego adresata tych ważnych pytań. Wyślemy pytania, zbierzemy odpowiedzi i poinformujemy Was o wynikach naszego śledztwa na temat tej miejskiej byle jakości.
Dziękujemy Wam za oglądanie naszych odcinków, dziękujemy Wam za komentarze, krytyczne uwagi i inspiracje. I zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka już za dwa tygodnie.
Dziękujemy.